Aha, bo.
You're the last one. Complete the mission.
No. Nie, nie widziałem.
Te... O, cześć, dobrze, co u ciebie? No więcej drutów nie mieliście? O, jasny gwint.
Kim tak tak Karolu piszesz?
Słuchaj moją klawiaturę? A no tak, najbardziej klawiatura, najgłośniejsza klawiatura w powiecie. W sumie.
U mnie wygląda?
No.
Ktoś coś pisze tego i ja w- od razu. No. Tego. Chciałbym utrzymać się w tej normie poniżej osiemdziesięciu. Nieważne ile, ale poniżej osiemdziesięciu. Granat, dobra.
Masz tu kapkana zaraz przy sobie. Od lewej na automaty będziesz go miał. Brawo.
Tu ktoś biegł.
Ej. Ja. Melusi? Tak. Pułapka kapkana raz.
Op four last operator standing.
Nie. No. A właśnie zapomniałem sobie not- notatnik. <laughs>
Op four drone has found the biohazard. Op four has located the biohazard container.
Karolu, to się nic nie dzieje. To tylko ci daje obronę psychiczną, to wszystko.
Y, Bartuś, ja wczoraj wbiłam, jak graliście, ale ja was w ogóle nie słyszałam, bo byliście cicho.
Detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
I wczoraj jak wbiłam, jak, i wczoraj jak byłam już w domu,
Co jest? Sam z siebie powiedział?
A, bo ja tam mu zagadałem troszkę po prostu, więc chyba coś powiedział.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Aha.
Więc no.
Your location has been compromised.
Jak się to mówi, trudno.
Chciało, nie? Tak ze szkoły mieć e, prawko, wyobraź sobie. Myślę być fajna rzecz w sumie.
If you remain in this area, you
No ale jesteś już uzależniony całe życie tak naprawdę od tego kierunku.
No tak, też. Znaczy no chyba jak przestaniesz tego, ale masz wyrobione, to chyba ci jakoś na to nie wnika na prawko, nie? Czy wnika?
Dzięki, że go zabiłeś, Adrian, zdech. A szybciej te chomiki.
Ten seconds. Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Five seconds left. Bomb located by Op four.
Przepraszam. Nice.
Op four left.
Op four, last stop standing.
Ej! LOL! Adi, pusto!
Defuser located. Protect the bomb.
Jezus, jak jak...
Disable the
Gościu nie mógł mnie trafić magazynka.
Friendly disabled the defuser. Mission successful. Op four drone located the biohazard container.
Chyba mnie już nie lubi.
Op four has located the biohazard container.
Gosia, weź go pilnuj, żeby mnie nie pobił, proszę. Fuse był przed budynkiem. Może dlatego, że chłop do mnie strzelał i musiałem się jakoś bronić.
Op four eliminated. Mission successful.
Więc... Ładnie Mercedes.
No niestety.
No i jeszcze Walkiria spod spodu mnie zabiła. Ale przynajmniej ze swoim, nie?
Nie wiem, że jest kapkan.
No, mu powiedziałem przed sekundą, że zabiłem kapkana.
The biohazard container has been located.
Co się dało?
Secure the container.
Zniszczyłem kapkana w tym sensie.
Resume securing the container once the threat is neutralized. Op four last stop standing. Op four eliminated. Friendly mission successful.
Imię zasad.
Miałem strzelać do ciebie, Dario. Miałem strzelać.
Miałem powiedzieć. Imię zasad.
Ona.
Dobra. Dobra. Gracz nie ma płci. W sensie nie, gracz ma płeć męską.
Op four, last operator standing.
Wiedziałem. Tylko Walkiria może mieć takie.
You have dropped the defuser. Op four last stop standing.
I róg ma mało. Ma jedną czwartą.
Op four neutralized. Mission successful.
Dzięki za info.